Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, w kolejnym naszym odcinku, w kolejnym e, pochylaniu się naszym nad Słowem Bożym. Kochani, dzisiejsza niedziela jest dość e, ciekawa, ponieważ Kościół daje nam dzisiaj e, jako tą perykopę niedzielną, ewangeliczną, daje nam cały piętnasty rozdział Ewangelii Łukaszowej. Jest to jeden z tych rozdziałów, które są e, chyba najbardziej komentowane, najbardziej znane, które na... E, które, które naprawdę mają całą masę przeróżnych tekstów, interpretacji, egzegezy, cała masa tego jest i, i na pewno już spotkaliście się z komentarzami do, do tych, zwłaszcza do tych trzech przykładów, trzech przypowieści, które Pan Jezus dzisiaj wypowiada, jak wynikając czy, czy wychodząc od sytuacji, gdzie gdzie spotyka się z celnikami, z grzesznikami i tam faryzeusze, uczeni w piśmie, czynią mu z tego powodu pewne, pewne wyrzuty. No i tam Pan Jezus przytacza przykład, tak, pasterza, który idzie po owcę zagubioną, przytacza kobietę, która szuka drachmy i wreszcie mamy trzeci przykład, trzecią przypowieść, tak zwaną o synu marnotrawnym, właściwie nawet moglibyśmy powiedzieć o dwóch marnotrawnych synach, czy, czy może jeszcze lepiej o miłosiernym ojcu. Kochani, aż trudno właściwie tutaj podjąć jakąś nową myśl wobec tych wszystkich przykładów, dlatego że tak jak mówię, sporo mądrych ludzi to komentowało i, i jakoś trudno mi się za to zabrać, tak żeby się nie wygłupić, prawda? Natomiast chciałbym się podzielić z wami tym, co, co mnie jakoś tutaj porusza w tych tekstach, zawsze mnie poruszało, przynajmniej odkąd pamiętam, odkąd jestem jakoś tam świadomy, to dla mnie te trzy przykłady są przykładami takiej Bożej miłości, która jest naprawdę jednym wielkim paradoksem. Bo te przykłady mówią nam przede wszystkim właśnie o, o tej miłości, o miłosierdziu Boga względem nas, o tym, że Bóg wychodzi do grzesznika, Bóg wychodzi o, właśnie do celnika na przykład, tak? I nie dlatego, że, że celnik jest taki fajny, tylko dlatego, że, że On sam, Bóg, jest tak dobry, jest tak miłosierny względem każdego z nas. Oczywiście ważne, żebyśmy się sami też odnaleźli w tej owcy, w drachmie albo w którymś z synów z ostatniej przypowieści. Natomiast y, chciałbym, y, żebyście zobaczyli, y, że ta miłość Pana Boga, to Boże miłosierdzie przedstawione w tych przykładach zupełnie wykracza poza nasze zwykłe ludzkie myślenie. Tak, że, że to są przykłady, które pokazują e, po ludzku miłość Pana Boga do człowieka, przebaczenie jego grzechów, e, posłanie własnego Syna Jezusa na śmierć zamiast mnie i ciebie. E, że to jest w ogóle dla nas to jest nie, niepojęte. Nasz mózg nie obsługuje takich, takich związków myślowych. Nie jest w stanie sobie tego tak naprawdę wytłumaczyć, nie? Możemy to zrozumieć tylko dzięki wierze. I myślę, że podobne wrażenie mieli wszyscy ci słuchacze Pana Jezusa, którzy chociaż trochę znali się na tych rzeczach, o których On mówił, tak? No przede wszystkim zaczniemy może od tego pasterza. Jeśli owieczka pasterzowi się zgubiła z takiego stada stu owiec, no to po pierwsze tutaj, wiecie, nie jest problemem to, że on zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i idzie po jedną. To nie jest problem, dlatego że pasterze najczęściej swoje stada prowadzili grupami, więc nawet jeśli taki pasterz miał pod opieką sto owiec, to mógł te dziewięćdziesiąt dziewięć niezgubionych zostawić z innymi pasterzami, z którymi akurat szedł w grupie przez te pastwiska. Więc ktoś się nimi zajął, to nie był problem. Problem i paradoks tego, tego przykładu polega na tym, że jeśli odnajdywała się taka owca zagubiona, to absolutnie nie przynosiło się jej do stada. Dlaczego? Dlatego, że taka owieczka, która raz spróbowała wyskoczyć na bok, nie pójść za pasterzem, spróbowała własnych ścieżek, to najczęściej próbowała później jeszcze raz. Skoro raz mi się udało, no to hopsa, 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 pójdziemy jeszcze raz w jakieś tam krzaki, prawda? Tylko że ciągnęła za sobą najczęściej kilka następnych owiec. I wtedy zobaczcie, że straty we stadzie były o wiele większe.
Czyli każdy pasterz, który słucha Pana Jezusa w tym słowie, mówi, no nie, no tak się nie robi, nie, no żeby, żeby jeszcze tak spraszać przyjaciół, towarzyszy, mówi, cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. No sorry, jeśli, jeśli już taki pasterz odnalezionej owcy spraszał przyjaciół, to po to, że ta owieczka wjeżdżała na stół i, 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 i sobie ją jedli, pieczoną na ogniu, prawda? Więc tu jest pierwszy paradoks. Podobnie paradoks drachmy. Okej, są pewne okoliczności w przykładzie tej kobiety, która przetrząsa cały dom, żeby znaleźć jedną drachmę, które wskazują, że, że to mógł, mógł być dla niej ważny pieniądz, że to mogła być dla niej ważna kwota. Jedna drachma w przybliżeniu jeden denar, czyli wiemy też chociażby właśnie na podstawie przekazu ewangelicznego, że to jest mniej więcej wypłata za jeden dzień pracy niewykwalifikowanego robotnika. Dużo, niedużo, względna sprawa, nie? Dla niej to mogło być dużo, ale znowu, yy, okej, wytrząsa dom, przemiata, yy, nasłuchuje, naświetla gdzieś tam lampką, prawda, w tym domu, żeby znaleźć tę drachmę. Yy, I okej, mówię, może dla niej to było dużo. Natomiast yy, paradoksem z kolei w tym przykładzie jest znowu sprasza innych, zaprasza na imprezę i na pewno na tę ucztę, którą wydaje, na, te, na to spotkanie i sproszenie przyjaciół, na pewno wyda o wiele więcej kasy niż ta drachma, którą znalazła. No i wreszcie trzeci przykład, trzeci paradoks syna marnotrawnego, gdzie tego jest w ogóle bardzo dużo, nie? Bo wiecie, trzeba zacząć od tego, że, że jeśli ten młodszy syn mówi daj mi kasę, daj mi mój spadek, no to mówi ojcu, sorry tato, wolałbym, żebyś nie żył. Później ta jego bezczelność, bo on, zobaczcie, on nie wraca dla, do ojca z tej głodówki, z tej wędrówki po, po roztrwonieniu pieniędzy, nie wraca dlatego, że, że tęskni za ojcem, tylko wraca dlatego, że jest głodny, nie? I mówi, kurczę, no tam nie będę głodny, więc z takiego wyrachowania, z takiej przebiegłości wraca. Ojciec, który po niego wychodzi, który w ogóle bez, bez pytania oddaje mu pierścień, sandały, czyli przywraca mu tę godność. No i starszy syn, który pomimo tego, że, że wiedział, wiecie, jakby majątek był już podzielony, starszy syn wiedział, ile dostanie, ale mimo to jest, jest zniesmaczony całą tą sytuacją. Pierwsze, kochani, to co mi przychodzi do głowy na podstawie tej dzisiejszej Ewangelii, pierwsza myśl, będą dwie. Pierwsza myśl jest taka, Że Bóg nas kocha w naprawdę totalnie nienormalny sposób. Że Bóg nas kocha wbrew jakiejkolwiek naszej ludzkiej logice. I myślę, że każdy z tych przykładów coraz mocniej, w coraz wyraźniejszy sposób nam to pokazuje. Jak bardzo miłosierna jest miłość Boga wobec każdego z nas. I naprawdę każdy z nas ma szansę, żeby do Boga wrócić. Na każdego z nas Bóg, każdego z nas Bóg wygląda, wyczekuje naszego powrotu. Do każdego chce wybiec, jeśli tylko zrobimy te dwa kroki, spróbujemy się ukierunkować w stronę Pana Boga. To jest niesamowity paradoks Bożej miłości i, i chciałbym, żeby to dzisiaj wybrzmiało też w twoich, w twoich uszach i w twoim sercu, że nie ma takiej przeszkody, której Bóg nie mógłby pokonać, nawet jeśli po ludzku wszystko jest pozamiatane i, i po ludzku jest niedorzeczne ci przebaczyć, po ludzku jest niedorzeczne y, przyjąć cię na nowo i ba, nadać ci na nowo tę samą królewską, y, prorocką y, i kapłańską godność, którą otrzymałeś na chrzcie. Bóg to robi. I to jest niesamowity paradoks, y, ale też niesamowity obraz tej Bożej miłości. Spróbujmy też, jeśli, jeśli masz takie poczucie, jeśli widzisz, jeśli jakby ten krok już zrobiłeś, że wiesz, że Bóg cię właśnie tak kocha, to spróbuj też zobaczyć, że ty też możesz w ten sposób, możesz w ten sposób kochać drugiego człowieka. Nawet jeśli na twoją miłość nie zasłużył. Nawet jeśli wedle zasady sprawiedliwości oko za oko, ząb za ząb powinieneś, nie wiem, poczekać, okej, przeprosi mnie, to mu przebaczę, odda mi kasę, to mu, to mu przebaczę, nie wiem, będę dla niego miły, jak on będzie dla, nie, dla mnie miły, nie? To nie jest ta logika. Bóg uczy nas zupełnie innej logiki. I kochani, jeszcze taka jedna rzecz, która wczoraj do mnie dotarła i, i po prostu mnie niesamowicie uderzyła. Wiecie, kiedy ten starszy syn wraca z pola, to tam się spotyka z jakimś sługą, który się tam kręci koło domu i pyta go, co, co to się dzieje, nie? Co to za impreza jest w ogóle, co tam się dzieje w tym domu. I ten sługa mu odpowiada, że a, twój brat wrócił, ojciec kazał zabić utuczone ciele, pod, ponieważ odzyskał go zdrowego. Ej, czajcie w ogóle, co tam się dzieje. Wrócił twój brat i jest zdrowy, no i ojciec się cieszy, że jest zdrowy, nie? Ej, czajcie w ogóle, gość totalnie nie łapie, co się wydarzyło w tym spotkaniu, z jakiej okazji jest ta impreza, która się dzieje w domu, z jakiej okazji jest ta, ta wieczerza, ta kolacja, ta uczta, te, te tańce.
W ogóle tego nie widzi, nie? Że, że Bóg przełamał wszystkie konwenanse, wszystkie schematy, że Bóg złamał wszystkie zasady, e, dlatego, żeby przyjąć z powrotem swojego młodszego syna. On, sługa, mówi, o, no przyszedł, zdrowy jest, cały, no to się wszyscy cieszymy, nie? Dlatego jest uczta. Myślę, że czasami, czasami my się tak zachowujemy, nie? Ja to widzę po sobie, że a, to Bóg na pewno tak myśli, Bóg tak myśli, Bóg tak myśli, tak. Siedzę tutaj, gadam wam do, do okienka, że a, to Pan Bóg nam chce przekazać przez swoje słowo to, to, to i to. E, <laughs> oczywiście, że, że Bóg działa o wiele głębiej, że Boży zamysł jest o wiele głębszy, że widzimy tylko tyle, odrobinkę z tego, co Pan Bóg robi i działa. E, jasne, już to jest zachwycające, już to jest piękne, e, ale zechciejmy też dzisiaj uwierzyć, e, że ten Boży zamysł, Boży, Boża miłość, Boża logika działania względem nas, prowadzenia nas do nieba, do szczęścia, jest naprawdę o wiele głębsza, niż jesteśmy w stanie to pojąć. Niech to wam dzisiaj towarzyszy, kochani, świadomość tej Bożej miłości, tego, że Bóg po prostu nawet nie stanie na głowie, bo On po prostu zrobi takie rzeczy, żeby tylko nas doprowadzić do miłości i do szczęścia, że nawet trudno to ubrać w słowa. <laughs> Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Bóg nas po prostu kocha ponad wszystko, kocha do szaleństwa i gdyby ktoś popatrzył na Jego miłość względem nas takim czystym ludzkim spojrzeniem, to musiałby zrobić to, co pasterze, to, co ludzie słuchający o kobiecie i drachmie, to, co ludzie słuchający tej przypowieści o miłosiernym Ojcu. Mówię, a, sorry, nikt tak nie robi. Ej, szefie, jest bez sensu, bez sensu. A Bóg tak robi. A Bóg tak robi. Bóg tak bardzo cię kocha. Doświadczenia tej miłości życzę ci bardzo. Dzisiaj bardzo ci tego życzę. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.